Często mnie pytacie, szeregowy Kukuła, czy warto iść do wojska? A ja zawsze odpowiadam, że nie warto iść do wojska, jeśli idziesz tylko dla pieniędzy. Wiem, że wielu żołnierzy jednak jest w wojsku dla kasy, bo zaślepia ich wypłata na koncie bankowym. Zapominają, a nawet może nie wiedzą, że nie tylko M O N płaci za to, że są żołnierzami. Tak naprawdę to dotyczy każdego zawodu, nie tylko wojska, czy Straży Granicznej, Straży Pożarnej, Straży Więziennej, czy policji. To dotyczy również pracowników sklepów, pracowników fabryki, kierowców tirów. To nie ma znaczenia, kto jest twoim pracodawcą i jaki zawód wykonujesz. Już wyjaśniam. Nie trzeba być po studiach, żeby wiedzieć, że pracodawca płaci pracownikowi. W tym przypadku M O N płaci żołnierzowi. Ale trzeba mieć świadomość, że żołnierz również płaci pracodawcy, czyli M O N-owi. Płaci swoimi umiejętnościami, czasem spędzonym na służbie, stresem, a nawet zdrowiem. Nie jeden mundurowy się o tym przekonał i nie jedna rodzina. Choroby, kontuzje, a nawet śmierć. W pewnych warunkach nawet rodzina żołnierza płaci za służbę dla M O N-u. Bo jeśli jest stres, a stres w wojsku jest duży, to może żołnierz ten stres przenosić do domu. Później będą problemy i konflikty. Może być też i alkohol i tragedia rodzinna. Jeśli żołnierz wyjechał na granicę polsko-białoruską lub wyjechał gdzieś na misję zagraniczną, gdzieś na Bliski Wschód, to rodzina również za to płaci. To się nazywa rozłąka. I teraz trzeba zdecydować, czy warto, czy nie warto i za ile. Tyle. Pozdrawiam, szeregowy Kukuła. A jeszcze jedno, jeśli chcesz wesprzeć mój kanał, to, to udostępnij ten film, daj łapkę w górę, odwiedź moją stronę i koniecznie przeczytaj książkę Dziennik Kota Veni Vidi Vici, opowieści z wojska. Będziesz mieć punkt odniesienia na temat tej instytucji i będziesz mogła, mógł wyznaczyć azymut, w którą stronę to wszystko idzie.